Dzwon. Przyjechał z daleka, znęcony sławą mistrza. Miasto okazało się jednym z tych molochów, gdzie ludzie zmuszeni są sypiać jedni na drugich. Więc sporo czasu zajęły mu poszukiwania. Błąkał się samotny i obcy w wielkim mieście. Zaglądał to tu, to tam. Rozpytywał wielu. W końcu ktoś wskazał mu tę krótką uliczkę zaślepioną zrudziałym ze starości płotem. Za płotem była kisernia. Wszedł przez furtkę. Mistrz siedział na składanym krześle i patrzył na dzwon. Był jak ptak bez skrzydeł, siwy i stary. Furtka skrzypnęła, ale on nawet nie drgnął. Innych dzwonów nie było, tylko ten jeden. Wisiał na drewnianej konstrukcji, podobnej do szubienicy. Koniec sznura dotykał ziemi. Przybyły, chcąc zwrócić na siebie uwagę, zakaszlał dwa razy, a gdy to nie odniosło skutku, głośno wypowiedział słowa powitania. Po co ten krzyk? Zapytał wówczas starzec, nie odrywając spojrzenia od dzwonu. Przybyły zmieszał się. Zniżył głos niemal do szeptu. Przyjechałem z daleka, chcę kupić dzwon. Starzec był nieporuszony. Może obawia się, że nie mam pieniędzy, pomyślał. Wyciągnął banknot i zamachał nim staremu przed oczami. Był to największy z nominałów używanych w tym kraju. Czekam na wiatr, rzekł na to starzec. Przybyły rozejrzał się, jakby szukał wiatru. Zerknął na niebo. Zimne, blade słońce przebijało cienką powłóczynę nieruchomych chmur. Ze zmęczenia kręciło mu się w głowie. Nogi ciążyły ku ziemi. Z drugiej jednak strony odczuwał ulgę. Po długiej wędrówce przeludnionymi i długimi jak rzeki ulicami miasta, to miejsce wydawało mu się oazą ciszy i spokoju.
Wszystko zniknęło. Był tylko on, starzec i dzwon, którego niezwykłe, natchnione piękno dostrzegł od razu. Starzec zachowywał się dziwnie, to prawda, ale czyż jego żądza posiadania dzwonu na własność nie była równie, a może bardziej jeszcze dziwaczna od czekania na wiatr? W imię wolności ludzie powinni mieć prawo do swoich dziwactw. Przybyły nie mógł pohamować się dłużej. Uczynił parę kroków, wyciągnął rękę i dotknął lśniącej powierzchni przedmiotu swych ekscentrycznych marzeń. Przeszedł go dreszcz. W podnieceniu nie zauważył grymasu bólu, który przemknął po twarzy mistrza. Skłonił się z szacunkiem. Wskazując na dzwon, powiedział: Jest doskonały i piękny. Jest ostatni, rzekł starzec. Oddałem mu duszę i serce swoje. Czekam na wiatr. Przybyły pozostawał w postawie pełnej szacunku. Zdawało mu się, że doskonale rozumie starego. Tak to już jest. Człowiek w upartym, a bolesnym dążeniu do doskonałości każdemu kolejnemu dziełu oddaje najlepszą cząstkę samego siebie. W końcu, nie osiągnąwszy celu ani spokoju, może już tylko czekać na wiatr. Żal mu się zrobiło sędziwego mistrza, którego powieki nabrzmiałe były i ciężkie od tego nieustannego wpatrywania się w duszę i serce swoje. Ale czas płynął. Trzeba było przystąpić do interesu. Wszak po to przyjechał. Skłonił się raz jeszcze, zapytał: Jakiej ceny żądasz za niego, panie? Nie ma takiej ceny, odrzekł starzec. Czekam na wiatr. Przybyły sięgnął znowu po banknot, pokazał. Więcej nie mam. Odejmowałem sobie od ust. To za mało. Jesteś jeszcze młody. Przecież to majątek, panie. To za mało. Przybyły posmutniał. Wiem, panie, jak cenna jest sztuka, powiedział. Od dawna jestem jej wyznawcą i miłośnikiem, ale to wszystko, co posiadam. Żałuję, że przyjechałem na darmo, lecz pozwól mi choć posłuchać jego głosu, panie. Ten będzie słuchał, kto zapłaci, rzekł surowo starzec. Nadzieje spełzły na niczym. Przybyły ostatnim pokłonem wyraził największą cześć i szacunek dla mistrza. Potem podszedł do dzwonu i pocałował go. Zdawało mu się, że dzwon zadrżał, jakby ustami dotknął czegoś żywego. Patrzył przez chwilę zdumiony, a później wolno zaczął zmierzać do furtki. Wówczas dobiegł go głos mistrza. Nie odchodź!
Zawrócił. Nadzieja jego ożyła. Oczy starego człowieka były teraz pełne ciepła i miłości. Stały w nich łzy, wyrzekł. Widzę, że naprawdę kochasz sztukę. Dzwon jest twój. A zapłata, panie? Najpierw posłuchaj jego głosu. Przybyły podbiegł do dzwonu, pochwycił sznur i kilkakroć obwiązał go sobie wokół ręki. Zmęczenie pierzchło. Jednym pociągnięciem rozkołyszał spiżowe arcydzieło, lecz zamiast dzwonu usłyszał krzyk, a zaraz później trzask pękającego serca. Zdołał uchwycić jeszcze ostatnie spojrzenie mistrza. Była w nim ulga. Głowa starego opadła na piersi, a z ust pociekła strużka krwi. Nad przybyłym kołysał się kawał ciężkiego, oniemiałego złomu. Nic tu było po nim. Powłócząc nogami jak paralityk, dobrnął do furtki. Lecz kiedy ją otworzył, zawahał się. Cóż go tam czeka? Niekończący się labirynt ulic, ludzka nienawiść i egoizm, nieustanna walka o strawę i kawałek dachu nad głową. Starannie zamknął furtkę. Mistrz zniknął. Usiadł na składanym krześle, patrzył na dzwon. Czuł, jak kropla po kropli wycieka z niego życie. Stawał się lekki, coraz lżejszy. Czekał na wiatr.